Pasja, no, to jest pasja. To jest pasja przez duże P. Cześć, nazywam się Mateusz Matłosz i jestem trenerem personalnym. W sumie miałem wtedy piętnaście lat i trochę dzięki znajomym zostałem wkręcony na pewno. Bo później jak właśnie już zacząłem z nimi chodzić na trening, to i przede wszystkim chciałem zrzucić wtedy, bo byłem też gruby. To trzeba też zaznaczyć. I, i po prostu zacząłem chodzić na tą siłownię. Też zacząłem szukać informacji, bo ja właśnie cały czas jakby wszystko wiązałem z piłką nożną. Chciałem grać w piłkę nożną jak każdy chyba młody chłopak. Zawodowo oczywiście. No i stwierdziłem, że mm, niektórzy piłkarze zaczęli chodzić na siłownię, żeby cały czas się rozwijać, żeby właśnie przede wszystkim być bardziej mobilnym, dynamicznym graczem na boisku i tak dalej, i tak dalej. I pomyślałem, że zrobię to samo. No i tak to mniej więcej wyglądało, że z takiej zajawki i bardziej w sumie dodatku, później to się stało jakby całością, bo przestałem grać w piłkę, a siłownia została. Byłem w liceum trzyletnim i już wtedy praktycznie na pierwszym roku na zajęciach biologii przyszło mi do głowy, że tak na dobrą sprawę to chciałbym iść na wychowanie fizyczne, na A W F, tak typowo, ponieważ mm, gdzieś to, to moje życie cały czas się obracało wokół sportu i stwierdziłem, że to będzie najlepszy kierunek, ponieważ i tak docelowo chciałbym zostać trenerem personalnym. I wydawało mi się, że właśnie Akademia Wychowania Fizycznego pozwoli mi rozwinąć wiedzę, zdobyć tą konkretną wiedzę pomocną do pracy z ludźmi. Przede wszystkim, żeby czuć się pewnie jako trener i jako specjalista w, w swojej dziedzinie. Mój tata od początku raczej był zwolennikiem, żebym wybrał się na Politechnikę, bo stwierdził, że wszystkie jakieś właśnie politechniczne kierunki będą bardziej przyszłościowe i na pewno pomogą mi gdzieś tam zarobić na życie i utrzymać się. Więc usiłowali już od samego początku gdzieś tam, żebym właśnie poszedł w tym kierunku. A druga sprawa, chcieli, żebym poszedł jak najbliżej, czyli został w Rzeszowie, bo przecież najłatwiej będzie dowozić słoiki <laughs> do, do Rzeszowa niż do Krakowa. A ja chciałem się usamodzielnić i dlatego właśnie wybrałem Kraków, ponieważ też bardzo mi się podobał i stwierdziłem, że też będę mógł się właśnie rozwijać pod nie tylko kątem wiedzy, ale i też jako właśnie osoba. Zaczynałem już pracę gdzieś tam nawet przed studiami, ponieważ chciałem dorobić, żeby właśnie mieć pieniądze na studia i na utrzymanie. Więc gdzieś tam wcześniej pracowałem na budowie, później podczas studiów już typowo pracowałem jako sprzedawca w Decathlonie, gdzie właśnie też mogłem trochę rozwijać pracę z ludźmi i dowiedzieć się, jak to mniej więcej już wygląda. Później po tym epizodzie w Decathlonie przeszedłem do Platinum, czyli do najbardziej znanej gdzieś tam siłowni, sieciówki tutaj na terenie Krakowa. I pracowałem tam, z tego co pamiętam, jakoś tak mniej więcej ponad rok, albo rok, coś takiego około. No i następnie trafiłem do portalu internetowego, który nazywa się Fabryka Siły i tam pracowałem przez dwa lata z przerwą.
Na początku raczej to byli znajomi. Pamiętam, że przychodziłem, robiłem nawet swój trening i jakby teoretycznie był to trening personalny, ale z racji tego, że w Krakowie nie miałem żadnej umowy podpisanej z żadnymi siłowniami, bo coś takiego teraz obowiązuje też, to po prostu udawałem, że robię swój trening, a przy okazji jakby pokazywałem ćwiczenia osobie, która ze mną gdzieś tam trenowała. Więc y, takie były początki. Pamiętam, że te, tego też się stresowałem, żeby nie zostać złapanym. No a później z biegiem czasu to już było tak, że y, trafiłem właśnie do tego Platinum y, i moje pierwsze treningi, y, moje pierwsze treningi były bardzo w sumie zabawne, jak tak patrzę z perspektywy czasu, ponieważ y, ja jestem takim w sumie teraz troszeczkę bardziej y, przeciwnikiem, aniżeli zwolennikiem wykorzystywania wszelakich maszyn i treningu opartego tylko na maszynach. A wtedy, wtedy to mniej więcej tak wyglądało, że a tu masz maszynę na klatkę, tu coś tam i ja zadowolony trener, kurczę, wykonujemy super robotę, no nie? No ale z biegiem czasu się to pozmieniało i, i sytuacja wygląda już teraz znacznie, znacznie inaczej. Jeśli chodzi o łączenie studiów, ponieważ studiowałem dziennie z pracą, bywały takie momenty, że było ciężko. W momencie, kiedy na przykład jechałem rano na zajęcia i później prosto musiałem dotrzeć do pracy i na przykład miałem pół godziny na to. Dobrze, że wszystko gdzieś tam w miarę blisko było i udało mi się blisko uczelni znaleźć właśnie tą siłownię, na której pracowałem w Platinum, więc rowerem można było dojechać. Już wtedy gdzieś tam jakieś początki miałem swojej przygody z jazdą na rowerze po Krakowie. Wiadomo, było to uciążliwe, było to męczące, bo nieraz praktycznie cały zegar byłem poza, poza domem, poza mieszkaniem, ale, ale, ale gdzieś tam cały czas myślałem, że, że, że wiesz, że, że, że do czegoś to konkretnego prowadzi, zbieram doświadczenie i że to, to w przyszłości zaprocentuje. Nieraz było tak, że właśnie pracowałem, teoretycznie siłownia była do dwudziestej trzeciej, ale tam jeszcze wykonywaliśmy jakieś takie drobne rzeczy porządkowe i, i, i ten, i następnego dnia na przykład miałem jakieś zajęcia, to uważałem, że były mało ważne. Nie, nie trzeba tam iść przecież, po, po co iść na zajęcia do studia, jak one są obowiązkowe, ale nie dla mnie. <laughs> Także tak, jak nieraz się zdarzyło właśnie, że, że gdzieś tam zaspałem albo że po prostu nie poszedłem z lenistwa, bo nie chciało mi się wstać. Od początku już gdzieś tam trzeciego roku studiów uważałem, że one są mi niepotrzebne, że, że wiesz, że w sumie to marnuję czas tylko i tak na dobrą sprawę to samo mógłbym się nauczyć gdzieś tam samemu albo na jakichś szkoleniach. Ale teraz na przykład jak, nawet teraz jak tak się zastanawiam, to jednak powiem Ci, że gdzieś tam ta anatomia, czy, czy biomechanika, czy, czy fizjologia, czy jakieś takie inne poszczególne gdzieś tam przedmioty Pomogły mi trochę uporządkować wiedzę, przede wszystkim zaznajomić się z tymi wszystkimi zagadnieniami ważnymi i dzięki temu nie muszę teraz zaczynać od zera, zdobywać tą wiedzę, tylko już mam jakieś tam podstawy, podwaliny, żeby móc się dalej gdzieś tam kształtować i jak czytam na przykład jakieś artykuły albo jakieś książki tematyczne, to, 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 to mam takie, taką świadomość, że już wiem, o co chodzi w tych, tych wszystkich rzeczach, więc na pewno mi pomogło. Myślę, że nie mogę powiedzieć, że, że to był zły wybór. Ciężko mi powiedzieć, co by było, gdybym na przykład studiował zaocznie. Myślę, że dużo mniej wiedzy wyniósłbym, powiedzmy, z tych zakresu przedmiotów typu anatomia, fizjologia i tak dalej, no bo zjazdy są, powiedzmy, gdzieś tam dwudniowe, co, co tydzień albo co dwa i wiesz, no i tak na dobrą sprawę później to wszystko jest tak skondensowane, że ty sobie już nawet nie chcesz tego słuchać gdzieś tam. Myślisz o tym tylko, żeby już pójść do domu. A tak to jak masz to rozłożone jakoś w miarę w tygodniu, no to, to zdecydowanie łatwiej jest to wszystko gdzieś tam przyswoić. Tak myślę przynajmniej. Więc pewnie poszedłbym tą samą drogą. Powiem Ci tak, z perspektywy czasu to może zabrzmi śmiesznie, ale faktycznie było coś takiego, że byłem strasznie nieśmiały. Przede wszystkim jeśli chodzi o jakby rozmowę z osobami. Na, na pewno nie byłem tak otwarty, jak jestem teraz. Teraz jestem w stanie, myślę, się dogadać z wszystkimi. Też miałem problem przede wszystkim, jeśli chodzi o dyktowanie jakichś warunków właśnie, typu powiedzmy cena. Jak proponowałem cenę, to miałem takie, kurczę, to przecież może być za dużo tak na dobrą sprawę. Jak przecież ktoś może zapłacić taką cenę za trening, gdzie w ogóle to przecież ja pokazuję tylko ćwiczenia i on jeszcze to wykonuje, ja nadzoruję i tak dalej. Więc na początku faktycznie były takie trudności związane bardziej właśnie z komunikacją, myślę, typowo. I to, to, to stanowiło gdzieś tam największy mój, mój problem. Ale z biegiem czasu, tak jak mówię, to wyszło chyba na dobre. Sport taki już bardziej, nazwijmy to, profesjonalny, zawsze wiąże się z kontuzjami, ale najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że wszystkie kontuzje, których się nabawiłem, to praktycznie były powiązane z piłką nożną, a nie typowo z treningiem na siłowni, ponieważ tak na dobrą sprawę na siłowni, no w sumie maksymalnie dwie gdzieś tam miałem takie może poważniejsze kontuzje. No ale to takie były, które wykluczyły mnie powiedzmy na tydzień, dwa, jedna na sześć tygodni i tyle. <laughs> A takie po piłce nożnej, no to już zdecydowanie na dużo, dużo. No i w sumie a pro-, a propos przede wszystkim kontuzji, to też mam jakąś taką anegdotkę, jeśli chodzi o swoje początki związane z, z siłownią. Wydaje mi się, że tutaj bardziej zaprocentowała moja głupota i jakby nieświadomość, bo wiadomo, że idąc na trening z tygodnia na tydzień podnosimy ciężar coraz większy. I po świętach i po jakiejś takiej drobnej przerwie, czyli <laughs> dwa tygodnie wtedy, nie wiem ile wtedy miałem, siedemnaście lat chyba, No, zrobiłem dwa tygodnie przerwy przede wszystkim od treningu, bo tam były właśnie święta i tak dalej. Wróciłem na siłownię i zacząłem dźwigać te same ciężary, które dźwigałem przed, przed tą przerwą. Nawet myślałem jeszcze, żeby dołożyć. I w pewnym momencie gdzieś mnie coś tak zaczęło boleć, że nie mogłem za bardzo nic już zrobić. I właśnie wtedy okazało się, że gdzieś tam jakiś miałem problem z dźwigaczem łopatki i w ogóle chodziłem tak trochę przekrzywiony przez właśnie chyba sześć tygodni. I później przeszło i już można było się nauczyć na swojej głupocie i już czegoś takiego nie powtórzyć później. <laughs> Chwile zwątpienia na pewno powodują u mnie bardzo często odwoływane treningi. To nawet nie chodzi o to, że powiedzmy nie zarobię wtedy czy coś, tylko raczej bardziej ja cały czas nastawiam się na taki proces, że wiesz, jakby zaplanuję coś i widzę, że faktycznie fajnie to idzie, a tu nagle komuś coś wypadnie raz, drugi, trzeci, albo na przykład, no jak pochoruje się, no to wiadomo, no to, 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 to nie jest jego wina, ale mam takie wtedy, kurczę, no mogliśmy tutaj coś fajnego już uzyskać i, i teraz na przykład będziemy musieli od nowa. Teraz bardzo dużo osób też na przykład chorowało na COVID, no to też gdzieś tam wypadali na jakiś czas i, i, i wszystko trzeba było od nowa. Te wszystkie lockdowny też na przykład były takim momentem, gdzie, gdzie w sumie właśnie miałem zwątpienie i zastanawiałem się, czy to w ogóle ma sens, no bo otwierają, zamykają. Ja tak na dobrą sprawę, no gdzieś tam żyłem z tych swoich oszczędności, które gdzieś tam znacznie się kurczyły. No i za bardzo nie wiedziałem, co robić i jak, jak żyć, jak żyć. Tu bardzo przede wszystkim lubię rozmawiać i przebywać z tymi swoimi podopiecznymi. Przez co myślę, że też w dużym stopniu umilam im też czas na treningu, ponieważ no, wydurniam się trochę <laughs> pomiędzy, pomiędzy pracą poważną, którą wykonujemy, lubię się też wydurniać. I co? No i, i ciężko tutaj mi wybrać coś jednego konkretnego. Nie wiem, czasem się zdarza na przykład, że, że piją wodę, a ja im ściskam butelkę tak dla beki, oni się zaczynają śmiać i później się okazuje, że nagle biorą dużo większy ciężar, bo się zdenerwowali. Albo, albo po prostu sama zwykła rozmowa pomaga im gdzieś tam i oni później, wiesz, są mi wdzięczni za to. Jakby cięż, ciężko jednoznacznie określić, aczkolwiek widzę, że oni wracają i jakby zostają ze mną na dłużej i to mnie cieszy na pewno. Jeśli chodzi o przyszłość, to na pewno to jest bardzo trudne zagadnienie, patrząc na gdzieś tam różnego rodzaju sytuacje, które nas obecnie dotykają. Niemniej jednak chciałbym na pewno, myślę nad tym intensywnie, żeby na przykład mieć swoje studio treningowe.
Że myślałem też na przykład, żeby gdzieś tam cały czas szukać opcji pracy z zespołem piłki nożnej, na przykład jako trener przygotowania motorycznego. I ogólnie cały czas gdzieś tam bazować faktycznie na, na, na pracy jako trener. Jako trener. Dodatkowo też y, cały czas mam z tyłu głowy powrót do rozwoju swojej marki Wolf. Koszulek, może odzieży. Kto wie, może kiedyś Wolf będzie równie wielki jak Najeczki. Nie wiadomo.
Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, tu macie podpis i zostawcie komentarz, czy wam się podobało.